Witam Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym na zdrowie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie przyczynowe leczenie niepłodności, a moim i Państwa gościem jest profesor Tadeusz Pietrucha. Witam bardzo serdecznie, Panie Profesorze.
Witam.
Panie Profesorze, chcemy mówić o leczeniu niepłodności, ale nie takim typowym, nie takim, który możemy spotkać w co drugiej placówce. Pan jest inicjatorem innowacji tak naprawdę, czy można tak powiedzieć, w leczeniu, w badaniu niepłodności.
No innowacji na pewno i to na kilku obszarach. Znaczy, chciałbym zacząć od tego, że ja nie jestem lekarzem. Jestem biologiem molekularnym i zajmuję się biotechnologią. Kieruję pracownią biotechnologii medycznej na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi, a moją pasją są właśnie innowacje głównie w ochronie zdrowia. Natomiast to, co chcemy wdrażać tutaj, to chcemy włączyć analizę genomowego DNA, czyli taka umiejętność odczytywania naszego kodu genetycznego do tego, by poszerzyć możliwości leczenia niepłodności. I w tym zakresie rzeczywiście w Polsce jest to duża nowość.
Panie profesorze, brzmi to niezmiernie ciekawie, ale przede wszystkim tajemniczo. Jak to będzie wyglądało? Na jakiej zasadzie mają te badania przebiegać tak naprawdę?
To tylko pozornie wygląda to tajemniczo. Myślę, że w tej chwili już odczytywanie naszej informacji genetycznej przestało być tajemnicą dla uczniów biologii w liceum. To znaczy już uczniowie biologii w liceum powinni wiedzieć, na czym to polega. Ponieważ postęp technologii i rozwiązań stricte technicznych jest tak duży, że pozwala nam czytać informację, która jest zawarta w naszych indywidualnych komórkach, naszą własną informację, na bazie której funkcjonuje nasz organizm. Możemy odczytać tą informację, natomiast jeszcze nie do końca potrafimy wykorzystać tą wiedzę, którą stamtąd wynosimy. Oczywiście próbujemy wykorzystać tą wiedzę w różnych obszarach. Tak najbardziej spopularyzowane jest to wykorzystanie tej naszej indywidualnej informacji genetycznej w leczeniu nowotworów już. Natomiast jeśli chodzi o leczenie płodności, to to są dopiero pierwsze takie próby. Oczywiście one są podejmowane również w świecie. Natomiast chcielibyśmy być taką wyspecjalizowaną placówką, która potrafi to robić. Uważamy, że to znajdzie bardzo duże zastosowanie właśnie w tym obszarze. A z drugiej strony w tej chwili koszty tego badania, co jest istotne, już są na tyle niskie, że one są dostępne dla przeciętnie zarabiającego w Polsce człowieka. I te koszty związane z samą procedurą techniczną odczytywania tej informacji oczywiście maleją. Znaczy odczytanie informacji to jedno, a interpretacja to jest drugie. To jest coś, co jest dla nas największym wyzwaniem.
Właśnie o to chciałam również, panie profesorze, zapytać, bo rozumiem, że przyjdą na pewno osoby, które z chęcią zgłoszą się do tego typu badań, ale w jaki sposób wy jako specjaliści, profesorzy potraficie to odczytać i właśnie zinterpretować, żeby nas leczyć tak naprawdę?
Albo przynajmniej rozumieć, co jest powodem występowania problemu, bo znaczy rozumienie jest oczywiście punktem wyjścia, ale my dopuszczamy też taką sytuację, która może się zdarzyć, że my będziemy wiedzieć, co jest przyczyną, albo lepiej tą przyczynę rozumieć. Natomiast jeśli chodzi o leczenie, o pomoc, to dysponujemy tym, czym dysponujemy, więc może być tak, że mimo że lepiej znamy przyczynę, nie będziemy skuteczniejsi w leczeniu. Ale no, od strony czysto technicznej to nie wygląda skomplikowanie. No, musimy mieć źródło materiału genetycznego. Takim typowym źródłem to jest niewielka ilość krwi, to jest kilkaset mikrolitrów. I tam jesteśmy w stanie wyizolować DNA, głównie z krwinek białych oczywiście, bo w erytrocytach i płytkach krwi DNA genomowego nie znajdziemy, albo z wymazu błony śluzowej, na przykład jamy ustnej, czyli samo pobranie materiału nie jest problemem. Jest mnóstwo w tej chwili takich ośrodków, które zajmuje się samym odczytywaniem tej informacji. To się tak ładnie nazywa sekwencjonowanie. I koszt samego tego sekwencjonowania, czyli odczytania tej informacji, się dostaje mnóstwo informacji do interpretacji. To jest w tej chwili pomiędzy 4 a 5 tysięcy złotych. Może się dla niektórych osób wydawać to drogo, ale ja przypomnę, że kiedy to zrobiono pierwszy raz w świecie, to kosztowało ponad 500 milionów, więc proszę zobaczyć w przeciągu kilku, właściwie kilku lat, jaki progres jest w tych technicznym postępie i jak to szybko staniało.
Jak już mówimy o czasie, panie profesorze, ile będzie trzeba czekać na to, aby takie badania można było sobie wykonać w Polsce?
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o nas, to już niedługo. Znaczy my staramy się uruchomić taki duży projekt badawczy, który umożliwi udział w tych badaniach i to w zasadzie bezpłatnie, dlatego że w ramach tego projektu te badania będą finansowane. Oczywiście docelowo to będą odpłatne badania. Natomiast sam czas wykonania samych badań, no to jest niestety dość długi w porównaniu do innych tradycyjnych procedur medycznych, bo To zajmie około, myślę, że przynajmniej 2 miesięcy. W większości przypadków to samo odczytanie, ten proces techniczny, to powiedzmy to jest skorzystanie z pewnego dość drogiego jeszcze urządzenia, ale to jest szybki etap. Natomiast opanowanie tej informacji, jej zanalizowanie, nawet przy wykorzystaniu bardzo takich unikalnych programów i komputerów dużej mocy, to jest jednak czas. I potrzebujemy tego czasu nie tylko na odczytanie i znalezienie tych różnic, tych indywidualnych cech u badanego pacjenta czy u badanej pacjentki, ale potrzebujemy tego czasu na wyciągnięcie wniosków. I te wnioski to są już nie tylko dokonywane przez ten zespół bioinformatyków czy biologów molekularnych, ale my robimy to wespół z lekarzami i tutaj po drodze my musimy pokonać wiele barier. Oczywiście tego wszystkiego się przede wszystkim nauczyć. Począwszy od sposobu,
No właśnie o to chciałam zapytać, czy my mamy takie zaplecze, taką kadrę wyspecjalizowaną, która potrafi to czytać i w ogóle, tak jak później pan profesor mówi, pisać te wnioski.
nie mamy jej gotowej oczywiście i jednym z takich teraz bieżących celów to jest stworzenie takiego interdyscyplinarnego zespołu i to od determinacji członków tego zespołu w dużej mierze zależy, jak szybko będzie w stanie to efektywnie robić, bo proszę zobaczyć, jak są duże bariery w komunikacji. Znaczy musi się informatyk, biolog molekularny sprawnie komunikować z lekarzem, na przykład ginekologiem czy endokrynologiem. I jedna i druga strona musi wykonać sporą pracę, to znaczy lekarze muszą zrozumieć konsekwencje zmienności na poziomie DNA, na poziomie genów, na poziomie właśnie molekularnym. Natomiast my musimy zrozumieć lekarzy, że oni chcą mieć konkretną informację, czy dać ten lek, czy nie, ewentualnie jaki. Więc wypracowanie takiej swobody w zakresie komunikowania się to też jest pewien proces i tego się nie da zrobić tak od razu. Znaczy my na tej drodze już jesteśmy, my to robimy, ale tak jak mówię, ten projekt badawczy, który uruchomiliśmy właśnie, ma nas przygotować do tego, by to można było oferować już pacjentom, którzy oczekują konkretnych rezultatów, którzy oczekują tej korzyści, tej dodatkowej korzyści, która do tej pory jest jeszcze powszechnie niedostępna.
A tak się zastanawiam właśnie, panie profesorze, na jakim poziomie będzie to oddziaływanie też na społeczeństwo, że jednak jeżeli jest jakiś problem, czasem nie trzeba może szukać aż tak głęboko w genach, bo wystarczy, nie wiem, zmiana trybu życia, czy w ogóle przyjść do takiego ośrodka, żeby się specjalistycznie przebadać. Ale jak to będzie wyglądało, że przychodzę z mężem i co? I będziecie pobierać nasze DNA i nie wiem, sprawdzać, czy mamy zgodność może?
Jeśli Państwo będziecie bardzo chcieli, to też można zrobić, ale jak gdyby nie na tym polega ta praca.
Ma Pani rację, że w wielu wypadkach nie trzeba sięgać do medycyny molekularnej, do analizy genomowego DNA. W wielu przypadkach te przyczyny, na przykład niepłodności, są dla lekarzy specjalistów oczywiste. Problemem są te przypadki, gdzie te przyczyny nie są oczywiste albo gdzie nie są tak prosto identyfikowane, żeby można było szybko postawić właściwą diagnozę. To, co pozwala ta metoda, to przede wszystkim ona nam pozwala, co prawda na poziomie molekularnym, ale spojrzeć na cały nasz organizm, bo my mamy kod całego organizmu.
A czyli możemy wyczytać nie tylko to, że mamy tą niepłodność i że pan profesor przeczyta, powie, oj, ja bym widział przyczynę, która leży, nie wiem, w endokrynologii.
No na przykład, ale możemy sięgać jeszcze dalej, że my widząc jak gdyby całe spektrum tej informacji genetycznej, znaczy to oczywiście myślę, że wszyscy mamy świadomość pewnych uproszczeń, bo rzeczywistość jeszcze troszkę jest bardziej skomplikowana, ale ona nam pozwala sięgać dalej poza te obszary, które nam tradycyjnie kojarzą się z płodnością bądź z niepłodnością, na przykład znowu mówiąc językiem biologii ze spermatogenezą albo zoogenezą, bo możemy zobaczyć, że mamy na przykład predyspozycję do zupełnie innych chorób, których dopiero konsekwencją jest na przykład niepłodność, ale my przy okazji badając jak gdyby z poziomu analizy genomowego DNA możemy zobaczyć mnóstwo innych rzeczy, niekoniecznie wprost związanych z niepłodnością. Znaczy to jest tak jakby szersze trochę zagadnienie, na co pozwala analiza naszej indywidualnej informacji genetycznej. Taka pełna odpowiedź jeszcze nie istnieje, bo ona jest w trakcie tworzenia. My ciągle odkrywamy nowe rzeczy. My oczywiście już wiemy, że to nie jest jedyny poziom tajemnicy, że tak powiem, naszego organizmu, że istnieją już inne rzeczy, które mówią, że oprócz tej informacji, która jest zawarta w naszym DNA, istnieje jeszcze coś, na przykład coś, co wpływa na jej interpretację, coś, co wpływa na jej, znowu mówiąc takim językiem biologicznym, ekspresję, czyli ujawnianie się. I to jest korzyść, która moim zdaniem dla konkretnych pacjentów nie będzie się ograniczać wyłącznie do tego jednego problemu, jakim u nich konkretnie jest niepłodność i z jakim oni do nas przychodzą.
Bo rozumiem, że poprzez takie badanie, tak jak pan profesor mówi, że możemy sięgnąć głębiej, będziemy mogli, nie wiem, chociażby zobaczyć, że mam predyspozycję do chorób nowotworowych, która jeszcze jakby nie jest zainicjowana.
Tak, aczkolwiek znowu tutaj trzeba, tu się pojawia wiele problemów już wychodzących poza medycynę czy biologię. Pojawiają się pewne problemy etyczne, bo Ujawnienie na przykład, no weźmy ten przypadek, który Pani wymieniła, że naszym zdaniem zauważymy pewne predyspozycje do chorób nowotworowych. Dla nas to jest informacja dość neutralna i w zasadzie dla pacjenta powinna być motywująca do przestrzegania na przykład systematycznego badania czy zachowania określonego stylu życia, ale z kolei wiemy sami, że różni pacjenci, my sami na taką informację różnie reagujemy, więc to jest kwestia uczenia się też wykorzystywania tej informacji. Znaczy tutaj takich gotowych rozwiązań nie ma. No, oczywiście są różne propozycje rozwiązań etycznych, regulacji, ale to wszystko dobrze, że istnieje, ale w sytuacji takiej konkretnej osoby i konkretnego wyniku nie da się przewidzieć, może być problemowe.
Może być problemowe, oczywiście.
Myślimy, że po prostu przyszłość tak czy inaczej idzie w tym kierunku i takie działania jak nasze, podejmowane w dość takim unikalnym obszarze, no bo badanie, o którym mówimy na przykład w przypadku pacjentów z chorobami nowotworowymi, nie jest czymś takim szczególnie już w świetle aktualnej nauki unikalnym. Więc no my przewidujemy i chcemy się przygotować na takie sytuacje, że na przykład przychodzi para ze swoim konkretnym problemem i nie daj Boże wychodzi z innymi. No ale to, że ona o tym wie, to my uważamy, że to jest jakaś pewna wartość dodana, pewna korzyść, której wcześniej nie było, bo z faktu, że z czegoś nie zdajemy sobie sprawy, to nie oznacza, tak, i nie oddala nas od tego problemu.
Nie oddala nas od tej choroby w żaden sposób, oczywiście.
Znaczy, im wcześniej taka możliwość zapobiegania się pojawia, tym korzystniej. No, z tym, że tak jak mówię, no to po prostu w trakcie praktycznego stosowania myślę, że jest też takie miejsce na wypracowywanie pewnych optymalnych standardów, które są no, też w jakiś sposób spersonalizowane, bo coś, co funkcjonuje na przykład dobrze w Stanach Zjednoczonych w relacjach z pacjentem i w tłumaczeniu mu tych wyników, niekoniecznie musi się sprawdzić w naszym kontekście kulturowym, więc my to też bierzemy pod uwagę, ale z drugiej strony wprowadzanie takiej nowoczesnej metody daje też fantastyczne preteksty i możliwości do współpracy, w tym współpracy międzynarodowej. Proszę zobaczyć, że <laughs> leczenie płodności jest w tej chwili klasyfikowane w Polsce ideologicznie. Albo jestem in vitro, albo jestem naprotechnologiem, a my mówimy, My chcemy być poza tym, my chcemy wprowadzać naukę, rozwijać metodę, my chcemy współpracować w tym zakresie z czołowymi ośrodkami i stosować język i narzędzia, które są stosowane.
Tak. Naprotechnologię.
I
Tym bardziej, jeżeli to może się przyczynić do tego, że pary będą się cieszyć z tego, że mają dzieci, no to wspaniały rezultat.
wierzymy w to, że to zdecydowanie poszerzy metody terapeutyczne, aczkolwiek, tak jak mówiłem, nie rozwiąże wszystkich problemów. Znaczy nie mamy w medycynie takiego kamienia filozoficznego, który by rozwiązał każdy problem, nawet z danej jednostki chorobowej. Naszym celem jest poszerzenie możliwości, danie nowych perspektyw, także wychodzących poza stricte ten problem, z którymi pacjenci się do nas zgłaszają.
Na pewno wiele osób, panie profesorze, zada to pytanie, więc ja też muszę to zadać. Czy to nie jest zbytnia ingerencja w nasz organizm poprzez takie badania, że nie wchodzimy już, żebyśmy nagle nie stali się ręką Boga?
Znaczy To jest bardzo dobre pytanie. Znaczy, to nie sądzę, żebyśmy się stali ręką Boga, chociaż nawet i ta kwestia zależy, jak ją interpretujemy, bo przecież Bóg ciągle stwarza świat naszymi rękami, więc to stanie się ręką Boga nie jest taką złą perspektywą, znaczy wręcz odwrotnie. Ale na pewno to rodzi taki problem, bo my poprzez te badania na poziomie biologicznym wnikamy bardzo głęboko w prywatność danej osoby. Mało tego, możemy znajdować tam problemy, które mogą dla tej osoby generować pozamedyczne w ogóle problemy, bo jeśli, no proszę sobie uprzytomnić taką prostą rzecz, że jeśli my na przykład mówimy, że w najlepszej wierze, że ktoś jest genetycznie uwarunkowany na jakieś zaburzenie, to znaczy, to nie oznacza determinacji, to nie znaczy, że ta choroba u tej osoby wystąpi. Więc część osób, która będzie miała tą informację i osób z kręgu tej osoby, będzie widziało w tym pozytywny efekt, ale z drugiej strony będą tacy, którzy będą <laughs> mówili, no nie no, po co mam wchodzić w jakieś relacje albo zatrudniać osobę, która szybko może pójść na zwolnienie, może wygenerować duży problem. No, znaczy, to jest kwestia no, taka znana, którą myślę, że w tych takich działaniach około biologii molekularnej czy medycyny molekularnej się dyskutuje, jak będą wyglądać na przykład nasze ubezpieczenia zdrowotne, bo będziemy mieć takich, którzy będą zdecydowanie bardziej kosztowni dla systemu i takich mniej, czy powinni płacić jednakowe składki.
Ale tak jest z każdym postępem i
Że najpierw wydaje się nam to bardzo odległe i dalekie, a to tak przyjdzie. Więc lepiej, żeby się ktoś, mam wrażenie, etycznie tym zajął, a nie wykorzystywał to w żaden jakiś niecny sposób.
znaczy przyjdzie, tak, znaczy przyjdzie na pewno, bo ten postęp techniczny, on jest trochę taki niezależny od nas. Znaczy to jest, oczywiście możemy mówić, że nam się nie podoba, że próbujemy go powstrzymać, no ale to jest kwestia, no, czy uda nam się powstrzymać, nie wiem, pędzący na nas samochód czy pociąg. No, pewnych rzeczy się nie da zatrzymać, natomiast pewnymi rzeczami można sterować. No, jest kwestia, czy zatrzymywać, czy starać się złapać kierownicę i sterować. Zdecydowanie opowiadamy się za tą drugą opcją. Jestem przekonany, że to się stanie rzeczywistością taką codzienną w Polsce także, nie tylko w tych krajach takich jak Stany czy generalnie Zachód, szybciej niż my myślimy. Tym bardziej, że ten postęp, on się emancypuje, on już nie jest własnością, powiedzmy, uczelni, instytucji naukowych. On jest dostępny dla takich firm jak CMS CODE i im podobnych. Nauka się też jak gdyby emancypuje i nie jest domeną już wyłącznie instytucji publicznych, naukowych. Ona przechodzi do instytucji prywatnych. Naszym celem jest to, by wykorzystywać ją w sposób kontrolowany i przynoszący korzyści pacjentom. Ale nie unikajmy też tych trudnych pytań, tylko rozmawiajmy o nich.
Oczywiście, zawsze warto rozmawiać. To niech będzie puentą, panie profesorze, naszego dzisiejszego programu. Będziemy czekać z niecierpliwością na wyniki pana badań. Mam nadzieję, że zaprosi nas pan, jak coś wspaniałego odkryjecie. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również i Państwu. Zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Medycznego Na zdrowie już za tydzień o godzinie 16:10. Z Panem Bogiem.